Wow, Julian, to niesamowite, jak brzmisz, jak nie masz mojego kutasa w swoich ustach. Podziękujmy za prowadzenie bratu znanego i lubianego Piotrka Szumowskiego. Brat Piotrka ma tylko jedną wartą wspomnienia cechę, którą jest jego imię, ale jest też imiennik, znany wszystkim Król Julian, któremu głos podkłada Jurek Boberek. Julian, śmieszniejszy jest od ciebie upośledzony posterunkowy z rodziny zastępczej, a bardziej rozpoznawalną twarz ma piechur z Warcrafta trójki. Gry, w którą nikt nie gra od 12 lat i piechur ma przyłbicę. Brat Piotrka Szumowskiego charakteryzuje się tym, że ma aparycję Ryana Goslinga i maniery Rockiego Balboa. Znacie powiedzonko sra wyżej niż dupę ma? Brat Piotrka Szumowskiego musi ciągle chodzić z parasolem, żeby uchronić się przed deszczem własnego gówna. Jest z nami Adam. Z Adamem nigdy nie będziemy kolegami, bo Adam jest pojebany i nieobliczalny. Adam jest tak pojebany i nieobliczalny, że kiedyś jak szedłem z nim, jak był na występie w Poznaniu, szedłem z nim przez miasto, jakieś ziomki takie w stylu Warsaw Shore nas wyzywały od pedałów. Adam podszedł do najgłośniejszego i największego z nich i zapytał: mówisz na mnie pedał, bo rucham ci starego? Adam, nie będziemy kolegami, jesteś pojebany i nieobliczalny. Zresztą rozmowa z Adamem jest totalnie niemożliwa, niewykonalny jest jakikolwiek small talk. Kiedy Adama się zapyta, co tam u ciebie, on odpowiada, na jakie psychotropy się ostatnio przerzucił. Jak już było mówione, Adam umówił się kiedyś na randkę z Downem, przypadkiem podobno. Ale się przede wszystkim Downowi się trochę pojebało, bo foty Adama były mylące. Adamowi jako człowiekowi otwartemu nie przeszkadzało, że ona ma Downa, natomiast jej przeszkadzało, że on nie ma. Aby stworzyć jej komfortowe warunki, Adam wziął ją na występ Stramika. Mogła poczuć, że wygląda jak gwiazda. Bendler lubi się bić. Nieśmiało w głowie powiązuje ten fakt z poprzednią informacją, którą wam przekazałem i w głowie tworzy mi się obraz chorego, pojebanego, zwyrodniałego skurwiela. Jest z nami Gajos. Krzysiu zaczął od mocnego wejścia na scenę poznańską. Otóż od początku zażyczył sobie, żeby mówić na niego pan Gajos. Zresztą dzisiaj nie padło ani razu jego nazwisko, to jest Krzysztof Gajewski, a nie żaden Gajos. Działalność pod pseudonimem artystycznym na początku drogi w stand-upie przyniosła efekt odwrotny od zamierzonego. Krzysiu, nikt nie wie, kim ty kurwa jesteś, a już na pewno nie będę cię nazywał panem Gajosem.
Zresztą możemy mówić, co nam się żywnie podoba. Krzysiu jest prawdopodobnie teraz tak skuty, że ni w chuj nie czai, co mówimy. Czaję, czaję. Krzysiek uchodzi w swoim otoczeniu za mędrca. Jego otoczenie już wam zostało mniej więcej nakreślone przez Stramika. Sam siebie ma za wulgarnego, niepokornego i spostrzegawczego obserwatora. Krzysiek, kurwa, docierają do nas poczta, e-maile i gazety. Prorok z Turku nie jest dla nas oknem na świat. Pogódź się ze swoją rolą powiewu prowincjonalności. Żyjąc w jednym pomieszczeniu ze świniami, osłami i innymi zwierzętami hodowlanymi, Krzysiek nauczył się swojego nietypowego podejścia do kobiet. Ona musi być na czworaka, mieć futro, a jego musi stymulować ktoś w chirurgicznych rękawiczkach. Ten chory skurwiel nie ma w sobie szacunku do prywatności, ale czego się spodziewać po kimś, kto mu pierwszy raz z kozą na sianie przerzucanym przez sąsiada. Jacek, fajnie, że jesteś. Co, kolejna impreza, gdzie byłeś na liście? No, nie musiałeś płacić za wejście. A gratulacje, Jacek. Jacek jest tak skąpym gnojem, że chodzi na randki tylko jak jest Poznań za pół ceny. A i tak zabiera dupę do baru mlecznego. Stramik pisze bloga, na którym zarzuca ludziom kasztańskie poczucie humoru. Kasztańskie, czyli płytkie, polegające na prostactwie skojarzeń. Stramik nazwał swojego bloga Comic Out. Pierdolony rów mariański intelektu. Nie, że taka głębia, tylko takie dno, Jacek. Jacek ma na przedramieniu tatuaż latawca, którym wabi swoje ofiary do łóżka. Jak sam mówi, jego żona jeszcze się nie narodziła. Jacek to chłopaczyna nieładny. Widzę, że nikt się nie zorientował, że siedzi dupą do góry i twarzą do dołu. Czyli jednak twój włochaty odbyt wygląda porównywalnie i daję ci dobrą poradę. To nie jest to powszechna wiedza, ale Stramik był dla J.K. Rowling bezpośrednią inspiracją do stworzenia postaci Hagrida, syna Liliputa i Olbrzymki. Stramik, czas na kilka słów prawdy, pochodzisz ze związku Danego DeVito z Jezusem Świebodzińskim. Odrzucili cię, bo nie mogli znieść widoku czegoś tak pokracznego. A teraz przejdziemy do Michała. Michał jest ofiarą miłości swoich własnych rodziców. I on totalnie nie wie, co to znaczy odpowiedzialność finansowa i najchętniej by wszystko robił pro bono, bo i tak rodzice dadzą mu hajs. Sięga to strasznie głęboko, bo już miesiąc po tym, jak matce przejebał 4000 zł z jej karty, dostał od niej nowy telefon i kupon na rodzinną kolację w KFC. Takie standardy żywieniowe są w jego domu rodzinnym, z menu wybierają tylko rzeczy o nazwie familijne, dla dwóch, mega i się tym nie dzielą.
Michał często mówi, że ma problem z pewnością siebie i niedostosowaniem się do rzeczywistości. Michał, to nie jest twój problem. Twoim problemem jest kurwa to, że jesteś gruby jak sześciotomowe wydanie encyklopedii PWN. I jesteś taką pizdą, że płakałeś, jak Tomasz Kammel przestał prowadzić randkę w ciemno. Michał ma piękne oczy, w których można się zagubić. Zupełnie jak jego penis w zwołach tłuszczu na jego brzuchu. A gdzieś pomiędzy jednym a drugim można odnaleźć jego laskę. Lasko Michała, wytrzymaj. Wysyłamy ci wodę, opatrunki i żywność. Pozostaje mieć tylko nadzieję, że Michał nie wchłonie jej porami skóry, zarówno laski, jak i żywności. Krzysiu, ja przed tym roastem pomyślałem sobie, inni pewnie sobie pomyślą po tym roastie, że my cię wcale nie lubimy, uważamy za pajaca i nie chcemy się z tobą zadawać. Chciałbym to zdementować i rozwiać wszelkie wątpliwości na samym początku. Nie lubimy cię, uważamy cię za pajaca i nie chcemy się z tobą zadawać. Ale chcemy ci pokazać, co możesz w sobie zmienić. Michał, to nie jest coming out, to jest wake up call. Jahns jest mi bliski jak społeczność gołębiarzy. Szkoda, że go nie było w Katowicach w 2012. Kiedy patrzę na Jahnsa, myślę tylko o jednym. Panie Bobrze, jak pan to robi, że ma takie białe zęby. Ostatnio jak spotkałem Jahnsa na ulicy, powiedział mi, że jest nagrzany na jakieś ruchanie, ma ochotę na jakąś szmatę bez ograniczeń, by sobie coś stuknął. Idę na obiad do matki. No właśnie, Krzysztof jest strasznie zakochany w lasce, z którą kiedyś mieszkał, a która go rzuciła. Chciałby znowu móc otworzyć tą dawną relację, tęskni za ich codziennością. Pani mamo Jahnsa, proszę nie pozwalać mu się sprowadzać z powrotem. Krzysztof jest... Nie, śmiało, śmiało. Rozjebmy jego pewność siebie. Krzysztof jest przystojnym, rosłym też mężczyzną, mam więc teorię, że był paskudnym, koślawym dzieckiem. On zdaje się to potwierdzać, mówiąc, że w dzieciństwie dużo wdawał się w bójki. Krzysiu, jak cię inni napierdalają, to nie jest wdawanie się w bójkę, tylko padanie jej ofiarą. Przed występem dzielimy się ze sobą notkami o swoim życiu i żeby było nam łatwiej wymyślać żarty. Jahns napisał o sobie dość bogato do wieku studenckiego, po czym zakończył enigmatycznym: potem zainteresowałem się stand-upem i resztę już znacie opowieści. Kurwa, Krzychu, z jakich opowieści? Jesteś jak Bartoszewski, jesteś jedynym świadkiem swojego bohaterstwa.
Krzysiek myśli o sobie, że jest jak Forrest Gump, bo jest trochę głupi i lubi biegać. Tyle, że Forrest był sławny i co najważniejsze, bezinteresowny, Krzysiu. Są to dwie cechy, których nigdy nie posiądziesz, bo jedna nie będzie ci dana, a z drugą trzeba się urodzić. Jahns ma świetny żart o tym, że zrobił się zbyt romantyczny na masturbację. Ogromnie mnie ten dowcip bawi, ale bawił mnie dużo bardziej, kiedy pierwszy raz słyszałem go od Kutka na open micu w Wielkim Żarcie. Ponieważ Krzysztof ma bardzo luźne podejście do kwestii inspiracji innymi komikami, to na 100% będzie miał w przemowie przygotowany tekst o tym, że wyszedł z tego roasta niepokonany i żarty spłynęły po nim. Lecz Krzysiu, nie płynie w tobie krew tygrysa i wiem, że wgryźliśmy ci się w samo serce. Będę powoli kończył, bo ego Juliana już się zbliża, co jest zwiastunem tego, że i on zaraz się tu pojawi. Dziękuję.